Zapytam wprost. Małgorzata Więcek-Cebula. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapytam wprost. Dziś naszym gościem jest poseł Prawa i Sprawiedliwości Józefa Szczurek-Żelazko, wiceminister zdrowia w latach dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa bardzo serdecznie.
Pani poseł, dopiero co wróciła Pani z Warszawy. Jakie nastroje podczas posiedzenia sejmowego, tego pierwszego posiedzenia po, po wyborach prezydenckich?
Mhm. Tak, rzeczywiście wróciłam późną nocą po drugim dniu. Bardzo takie emocjonujące wydarzenia w Sejmie, ale też i trochę pracy takiej merytorycznej. Rzeczywiście pierwsze posiedzenie po wyborach prezydenckim. Widać było tę nadzieję i takie pozytywne emocje wśród posłów, szczególnie Zjednoczonej Prawicy. I tutaj chcę podziękować wszystkim mieszkańcom Bocheńszczyzny, powiatu brzeskiego, wielickiego, proszowickiego za to, że tak po pierwsze wspierali doktora Karola Nawrockiego w trakcie kampanii wyborczej, wspierali w różnoraki sposób, bo przypomnę, że Prawo i Sprawiedliwość zostało pozbawione finansowania przez obecną koalicję rządzącą wbrew prawu. I zarówno kandydat, jak i prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński apelowali do mieszkańców o wsparcie, żeby ta walka mogła być równa, bo była bardzo nierówna chociażby z powodu braku środków na kampanię wyborczą. I to znalazło się z ogromnym odzewem, spotkało ogromny odzew społeczeństwa i za to bardzo serdecznie dziękuję. Na konto Komitetu Wyborczego Karola Nawrockiego wpłynęło ponad dwadzieścia trzy miliony złotych, niesłychana kwota. A trzeba powiedzieć, tyle, ile można było wydać.
Czyli to mniej więcej tyle, ile wynosi...
Także bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za to wsparcie, niebywałe wsparcie.
Mhm.
No i przede wszystkim za głosowanie na doktora Karola Nawrockiego, który y, będzie prezydentem, który Państwa nie zawiedzie. To jest człowiek silny, y, który dla niego wartości patriotyczne, Polska jest najważniejsza, y, mieszkańcy Polski są najważniejsi i na pewno będzie dbał o Polki i Polaków.
Pani poseł, a tą noc wyborczą, gdzie ważył się wynik, gdzie pani spędziła?
No ja byłam w domu, ale oczywiście to była <laughs> noc nieprzespana. No myślę, że każdy, kto w jakikolwiek sposób interesuje się polityką, to czekał na ostateczne wybory, na ostateczne wyniki wyborów. No była to bardzo emocjonująca noc. Zaczęła się od wielkiego aplauzu sztabu Trzaskowskiego i samego Trzaskowskiego, co dla mnie było wielkim zdziwieniem, dlatego że no, ja jestem już trochę w polityce i zawsze wiem, że trzeba z dużą pokorą podchodzić do pierwszych sondaży czy wyników late poll.
Także zdziwiona byłam tą reakcją, tym bardziej, że te wyniki były naprawdę w granicach błędu statystycznego, więc <laughs> po prostu ta euforia świadczy o tym, że zarówno sam kandydat, jak i sztab po prostu nie dorośli do, do, do tego, żeby pełnić, czy nie dorośli do tego, żeby brać udział w tak ważnych wydarzeniach.
Bardzo zbliżone. Pani poseł, zarówno powiat bocheński, jak i brzeski zdecydowanie poparły kandydaturę Karola Nawrockiego w, w Żegocinie. W osiemdziesięciu sześciu procentach, osiemdziesiąt sześć procent mieszkańców postawiło na jego kandydaturę, mimo że wójt zachęcał do głosowania na kandydaturę Rafała Trzaskowskiego.
To rzeczywiście kuriozalna sytuacja w gminie Żegocina. Przede wszystkim dziękuję Państwu, mieszkańcom gminy Żegocina, za taką decyzję. Wybrali Państwo Karola Nawrockiego i myślę, że on Państwa na pewno nie zawiedzie. Mam nadzieję, że, że też odwiedzi Państwa gminę. Natomiast kuriozalna sytuacja ze względu na, na to, że no, urzędnik publiczny, bo tak trzeba to nazwać już, wójt jest urzędnikiem publicznym i w sposób jawny promował przed samą ciszą wyborczą Trzaskowskiego, ale z drugiej...
Ale pani poseł, tutaj też z drugiej strony trzeba zaznaczyć, że też byli kandydaci, którzy promowali e, pana Karola Nawrockiego.
No to ja mówię też o funkcji urzędnika publicznego, że jednak nie powinno się jak gdyby narzucać, bo to jest w pewnym sensie, wójt jest autorytetem, wójt, burmistrz, prezydent jest autorytetem dla swoich mieszkańców i dlatego też nie powinien narzucać swojego stanowiska.
Mhm.
No ale co ciekawe, tutaj mieszkańcy akurat nie posłuchali pana wójta, więc nie wiem, jak pan wójt to odbiera, czy jakiś swoisty wotum nieufności dla niego, bo ponad osiemdziesiąt procent inaczej zagłosowało.
osiemdziesiąt sześć, blisko osiemdziesiąt sześć nawet.
osiemdziesiąt sześć, tak, to jest bardzo dobry wynik i, i po prostu myślę, że, że to świadczy o tym, jak społeczeństwo tej gminy no, ceni sobie te wartości, które prezentował Karol Nawrocki. Przywiązanie właśnie do tych wartości, tradycji, wartości historycznych, które nam towarzyszyły od wielu, wielu lat, ludzi, dla których Polska jest ważna i, i myślę, że, że Karol Nawrocki Państwa nie zawiedzie. Także bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Wracając jeszcze do Żegociny, ja wczoraj przeglądałam profil pana wójta i post pod, pod tym zachęceniem do kandydowania był mocno komentowany też przez mieszkańców. No bardzo, bardzo żywa dyskusja tam się toczyła. Byli przeciwnicy, ale byli też zwolennicy.
Tak, rzeczywiście może, może to było też ide- taką ideą tego postu, że chciał wójt wywołać pewną debatę. Dla mnie też dużym zaskoczeniem było udział jednego z księży w tej debacie, który w tej dyskusji, tak, pod tym postem, który z tego wpisu wynikało, ten post został usunięty, ale, ale krąży, bo do mnie też <laughs> do, dotarł, gdzie jeden z księży poparł tutaj tą ideę wspierania Trzaskowskiego.
W tej dyskusji, tak?
No, zdziwienie budzi dlatego, że po pierwsze, że zachęcał, tak, to znaczy popierał na pewno wójta w tym promowaniu Trzaskowskiego, może tak powiem.
Czyli zachęcał też do głosowania. Mhm.
I To zdziwienie jest tym większe, że przecież Rafał Trzaskowski po pierwszej turze wyborów pierwsze co to powiedział, to powiedział, że zalegalizuje aborcję do dwunastego tygodnia życia, więc to spowodowało z, tak, z nauką Kościoła i muszę Państwu powiedzieć, że do mnie dzwonili mieszkańcy gminy Żegocina i byli tacy zdezorientowani, bo mówią, że z jednej strony Kościół, no wiadomo, jest to nie, wiara katolicka mówi o ochronie życia od poczęcia, a z drugiej strony ksiądz jakby wspiera kampanię wyborczą osoby, która promuje aborcję.
To jest sprzeczne z nauką Kościoła.
No ale myślę, że zakończyliśmy ten etap, wybór już został dokonany, wybór, który będzie gwarantował również prawa do życia.
Tak, mamy nowego prezydenta. No dobrze, mamy nowego prezydenta. No i to zwycięstwo też jest jakimś sygnałem dla Prawa i Sprawiedliwości, ale też dla Platformy Obywatelskiej. Niektórzy politycy PiS mówią wprost, to czerwona kartka dla ekipy rządzącej.
No tak, to jest kuriozalne, że po półtora roku rządów ta ekipa Donalda Tuska, Kosiniaka-Kamysza, Szymona Hołowni już tak szybko się zużyła, bo, a nie dziwi się, bo dlatego, że obiecywali na wstępie konkretne jakieś rozwiązania, które miały przynieść poprawę jakości życia Polaków i praktycznie żadne z nich nie zostały dotrzymane. Pamiętacie Państwo te sto konkretów, które Tusk tak głośno prezentował na wielu konferencjach, spotkania z mieszkańcami przed wyborami i z tych stu konkretów właściwie to nie wiem, czy zostało dziesięć, a trzeba pamiętać, że te sto konkretów miały być zrealizowane w pierwsze sto dni. Jest już prawie pięćset, ponad pięćset dni po wyborach i nadal nie są realizowane, więc Polacy się zawiedli. Zawiedli się na Tusku, zawiedli się na, na Kosiniaku-Kamyszu, zawiedli się na, na Szymonie Hołowni. Zresztą wynik Szymona Hołowni czy, y, świadczy o tym, jak duże jest poparcie dla trzeciej drogi, w której skład wchodzi P S L. Więc ludzie odrzucili tą politykę nienawiści, bo Donald Tusk na jedyne, co chciał robić i robił, to zamykał posłów, odbierał immunitety, wypełniał więzienie, więzienia kobietami, które urzędniczkami, które były przetrzymywane, mimo że na przykład w zasadzie nie postawiono im żadnych konkretnych zarzutów. I ta polityka nagonki, histerii, takiej nienawiści spotkała się z negatywną opinią społeczeństwa i to jest ta czerwona kartka. A z drugiej strony nie zrobili nic. Obiecywali kwotę wolną od podatku sześćdziesiąt tysięcy. Zarówno my, jak i Konfederacja złożyliśmy w Sejmie projekt, który chcieliśmy im ułatwić. Przygotowaliśmy projekt, że skoro mówiliście, że zrobicie kwotę wolną od podatku sześćdziesiąt tysięcy, to my wam przygotujemy ten projekt, jak nie potraficie. Przygotowaliśmy i został odrzucony, więc po prostu to jest obłuda i kłamstwo tego rządu.
Ten rząd kłamał, kłamie i będzie kłamał. W tej chwili Donald Tusk mówi, że ruszy do przodu z ofensywą legislacyjną. A przypomnę Państwu, że my przez te półtora roku to naprawdę niewiele mieliśmy projektów rządowych, bo większość to były projekty poselskie, między innymi Prawa i Sprawiedliwości, Konfederacji czy innych ugrupowań. Natomiast rząd tak naprawdę to nic nie robi, to jest leniwy rząd, który naobiecywał, nic nie zrobił i teraz jest zdziwiony, że społeczeństwo mu dało czerwoną kartkę. Tak jak powiedziałam kiedyś, że jeżeli w sporcie, jeżeli się otrzymuje czerwoną kartkę, to się schodzi z boiska i oczekujemy od tego rządu, żeby tak postąpił.
I proponujecie stworzenie rządu technicznego. Co to oznacza?
Tak, rzeczywiście prezes Jarosław Kaczyński zaproponował takie rozwiązanie. Z takim rozwiązaniem mieliśmy do czynienia jeszcze w historii, kiedy utworzono rząd, rząd taki techniczny. To jest rząd, który ma administrować krajem do momentu następnych wyborów. No, w tej chwili trwają rozmowy na ten temat, no ale Donald Tusk, żeby uciec do przodu, złożył wniosek w Sejmie o wotum zaufania, tak, jedenastego czerwca.
O wotum zaufania jedenastego czerwca.
Ja, z tego, co ja widzę, to bardzo burzliwe rozmowy trwają, żeby zmusić posłów koalicji trzynastego grudnia, żeby jednak byli na tym głosowaniu i zagłosowali za utrzymaniem tego niedobrego rządu. A z drugiej strony widzimy, jakie są komentarze nawet koalicjantów. Słyszeliście Państwo komentarz Szymona Hołowni, Marka Sawickiego z P S L u, ale nie tylko z P S L u, też w tak kuluarach sejmowych słyszy się wypowiedzi yy, nawet yy, członków Platformy Obywatelskiej, którzy mówią, że no niestety Donald Tusk już się zużył i powinien odejść.
Tak. Przedstawiciele P S L-u właśnie.
No a wywiad pani Joanny Muchy chociażby, tak, z Trzeciej Drogi w telewizji w likwidacji, no, <laughs> powoduje, no, no jednoznacznie świadczy o tym, że, że ta ta strona tej koalicji jest niezadowolona z rządów Tuska. No ale Tusk, znając jego, to zastosuje takie chwyty, jak stosował brudne chwyty w stosunku do Karola Nawrockiego w kampanii, czyli pewnie uruchomi służby, uruchomi różne instytucje po to, żeby zmusiły koalicjantów do pokory i zagłosowali w przyszłym tygodniu za wotum zaufania dla niego.
Pani poseł, spora fala hejtu wylała się na córkę Karola Nawrockiego, Kasię, która występowała podczas wieczoru wyborczego obok swoich rodziców. Jedna z nauczycielek bocheńskiej szkoły zamieściła na swoim profilu wpis, który bezpośrednio uderzał w tą dziewczynkę. Co pani myśli o takim zachowaniu?
No to są skandaliczne rzeczy. W ogóle ten hejt, który pojawił się w trakcie kampanii wyborczej, to już był, był niebywały i on dotykał zarówno samego Karola Nawrockiego, jego rodziny. Pamiętacie Państwo na początku atak na Daniela, na syna doktora Karola Nawrockiego, później na atak na żonę, panią Martę Nawrocką, a skończyło się na brutalnym, bezczelnym ataku na dziecko, siedmioletnie dziecko. Te komentarze były bardzo niewybredne, a ja z, po prostu z zażenowaniem przyjęłam informację, że u nas również na terenie no, Bochni pojawiły się takie osoby, które w tak no, ordynarny sposób, bo ten wpis był naprawdę ordynarny, hejtowały dziecko. Tym bardziej dla mnie jest to zastanawiające, z kim mamy do czynienia, skoro nauczyciel, tak, bo szko- skoro pracuje w szkole,
Tak, to jest nauczyciel. Szkoła się odcięła, od razu powiem, od tego zachowania, od tego wpisu, wydając oświadczenie.
ale
A jaka, co powinno się z tą nauczycielką stać?
to znaczy ja myślę, że, że dyrekcja szkoły powinna podjąć właściwe <laughs> środki, bo to jest poniżanie dziecka. Osoba, w której dziecko powinno widzieć osobę wspierającą, pomoc. Nauczyciel to jest opiekun, to jest ktoś, do, do kogo dziecko w każdej sytuacji, czy ma problemy takie, czy inne, czy, czy potrzebuje tego wsparcia, to powinno dziecko na niego liczyć. I tutaj nauczyciel w tak brutalny sposób się do, do tego odnosi. Ta fala hejtu, która pojawiła się w internecie, no, to jest skandaliczna, a dla mnie zadziwiająca jest reakcja służb. Pamiętacie Państwo, kiedy jedna z kobiet, ale też i mężczyzna, napisał jedno czy dwa słowa na temat Owsiaka. Na drugi dzień u nich w domu pojawili się funkcjonariusze A B W, y, służb i aresztowali ich, wzywali ich na zeznania. Dlaczego w tej chwili nie są uruchamiane właśnie takie działania, kiedy krzywdzi się małe dziecko i hejtuje się w sposób naprawdę dramatyczny? Ja w ogóle obserwuję i dziwię się, że na przykład Rzecznik Praw Dziecka nie podejmuje żadnych działań, Rzecznik Praw Obywatelskich. No przecież są pewne instytucje, które natychmiast powinny zareagować i nie widzimy tej reakcji. I to świadczy o tym, że obecna władza tak zarządza tym krajem, tak, tak stosuje przepisy prawa, jak je rozumie. Jeżeli dotyka ich jakiś, jakiś problem, to reaguje natychmiast. Natomiast jeżeli ktoś krzywdzi przedstawicieli obecnej opozycji, a już w tym momencie już dziecko prezydenta, to udają, że nic się nie dzieje. To jest po prostu fałsz i obłuda obecnej władzy, która musi odejść.
Na zakończenie, pani poseł, jeszcze jeden temat z lokalnego podwórka. Kilka dni temu Rada Powiatu zdecydowała o przekształceniu oddziału ginekologiczno-położniczego na
Onkologiczna.
ginekologiczno-onkologiczny.
Pani redaktor, proszę się nie bać tego słowa likwidacji, bo tak de facto oddział położniczy w Brzesku nie będzie istniał, czyli jak nie będzie istniał, to będzie zlikwidowany. Natomiast na jego miejsce utworzono pododdział ginekologii onkologicznej. Takie decyzje podjęła dyrekcja szpitala, władze powiatu i oni będą za to podnosili odpowiedzialność.
Choć jakby tłumaczą, tutaj muszę troszeczkę stanąć po ich stronie, że, że decyzja była podyktowana tym, że tych porodów z roku na rok jest coraz mniej.
Jak Panie redaktor, na początek to chcę powiedzieć tak, że ja zawsze byłam za rozwojem tego szpitala. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, ale przez te moje kilkanaście lat, kiedy pracowałam w tym szpitalu, uruchomiliśmy szereg nowych działalności, chociażby oddział urazowo-ortopedyczny, rozszerzyliśmy działalność rehabilitacji, na rehabilitację kardiologiczną, na rehabilitację pulmonologiczną, tworzyliśmy oddziały dzienne, leczenie uzależnień. I to wszystko związane było z rozwojem, rozszerzeniem działalności, a i nie skutkowało likwidacją któregoś z tych oddziałów. Jeżeli chce się uruchomić nową działalność, to się podejmuje tego typu działania. Ja pamiętam, że kiedy potrzebne było miejsce na nową działalność, to wyremontowaliśmy starą kuchnię, która stała pusta, wyremontowaliśmy budynek po, po byłym prosektorium i tam uruchomiliśmy nową działalność. Nie trzeba było likwidować dotychczasowej działalności. Z tego, co ja pamiętam, to dyrektor Smołucha miał pomysł na utworzenie nowego jakby oddziału i pozyskanie drugiego stopnia referencyjności dla oddziału ginekologiczno-położniczego i rozbudowę tego na bazie budynku, w którym znajduje się pulmonologia. Tych pomysłów było dużo i, i szkoda, że, że nie zostały zrealizowane.
Ale też yy, pani poseł myślał o likwidacji, bo też był problem z tymi porodami.
Myślał, ale wtedy Rada Powiatu jednoznacznie, czy pan starosta zablokował tą decyzję, więc dlaczego, pytam się, dlaczego w tej chwili nie blokuje tej decyzji. A co do tej mniejszej ilości porodów, rzeczywiście tych porodów w Polsce jest coraz mniej, natomiast z tego co wiem, to w ubiegłym roku było w granicach chyba trzystu tych porodów, nie jest to najmniejszy oddział położniczy. Oczywiście trzeba racjonalizować, ale też tu powinno być wsparcie państwa w tym zakresie, żeby wspierać, tak jak szpital był wspierany dofinansowaniem na inwestycje w ostatnich ośmiu latach, to myślę, że można było pozyskać środki i, i dokonać pewne inwestycje, gdzie można by było pomieścić tą ginekologię onkologiczną i, i, i też zapewnić bezpieczeństwo kobietom, bo oczywiście do Bochni jest niedaleko, tak? Do Tarnowa też, ale my jako kobiety wiemy najlepiej, że <laughs> przebieg porodu może różnie, poród może różnie przebiegać i czasami jest potrzebna natychmiastowa interwencja i, i sytuacja staje się dramatyczna. Z reguły na przykład osoby, które przejeżdżają przez, a Brzesko leży na styku ważnych szlaków komunikacyjnych, jeżeli widzą szpital i coś się dzieje, to podążają do tego miejsca. No i cóż, od teraz już niestety kobieta, która w ciąży, być może nawet wymagająca pilnej interwencji, nie znajdzie tej pomocy tutaj w szpitalu. No życzę, żeby ten nowy oddział się rozwijał i wierzę w to, że się będzie rozwijał. Zawsze byłam za wsparciem nowej działalności. Choroby onkologiczne w tej chwili się Jest jak gdyby wzrost zachorowań, więc ważne jest, żeby szybka była diagnostyka, żeby szybciej pacjentki mogły uzyskać właściwą pomoc. Ale myślę, że zlikwidować zawsze można szybko, natomiast odtworzyć kiedyś będzie bardzo trudno i dlatego no, trochę ubolewam, bo jest to chyba pierwszy oddział, który od początku szpitala funkcjonował, bo od początku, kiedy ten szpital został utworzony, oddział ginekologiczno-położniczy był, przeżywał różne problemy. Były takie, ja pamiętam, że kiedy ja byłam dyrektorem w którymś tam roku, nie pamiętam którym, było sto osiemdziesiąt porodów. I no, też były takie pomysły, żeby może zlikwidować, ale przetrwaliśmy ten moment. Dlatego no, myślę, że to, zastanawiam się, czy to nie była pochopna decyzja.
Zobaczymy, myślę, że czas pokaże. Tutaj stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję. Naszym gościem była pani poseł Józefa Szczurek-Żelazko, przedstawicielka Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.